Cześć, witam Cię serdecznie na kolejnej mojej lekcji. Ja nazywam się Łukasz Jurek i dzisiaj nauczymy się czegoś fajnego. Ok, mamy to w końcu, nowa gierka na rynku e-sportowym Smash Legend. O co w niej chodzi? No już pewnie się domyślacie po samym menu, po interfejsie, że wygląda to identycznie jak Brawl Stars. Dokładnie tak, jest to moim zdaniem lepsza utuningowana wersja, ale to jest oczywiście tylko moje zdanie, choćby dlatego, że postacie wyglądają moim zdaniem zdecydowanie lepiej. I teraz, jak widzicie, mamy dokładnie ten sam scenariusz, co w Brawsie, czyli mamy tutaj skrzyneczki do zdobywania, zdobywamy tutaj karty do naszych zawodników. Różnica jest taka, że jeżeli klikniemy w naszego zawodnika, mamy na razie ich tylko tylu do wyboru, dlatego też wspominałem, że to jest nowa gra. Oczywiście to się na pewno rozwinie dokładnie tak samo jak w Brawsie. Jeżeli go sobie klikniemy, to będziemy go tutaj oczywiście tuningowali. I możemy dla każdego zawodnika mieć swoją ścieżkę, czyli jeżeli im dłużej będziemy grali, tym więcej będziemy zdobywali tylko do tego zawodnika graczy. Więc uważam, ewolucja zawodnika jest tutaj troszeczkę lepiej rozstrzygnięta, bo możemy grać długo jednym graczem i będziemy zdobywali do niego, tylko do niego bonusy. Natomiast oczywiście jest też ścieżka taka główna, czyli tutaj i też zdobywamy różnego rodzaju karty. Możemy te karty zużyć na tuningowanie naszych zawodników, no wielu, wielu fajnych rzeczy. Ja może tutaj akurat mogę sobie wybrać, więc damy może temu. To jest jakiś tam łowca, pirat, on strzela z daleka. To są pierwsze trzy postacie. No nic trudnego do zdobycia. Tu oczywiście mamy skrzyneczkę jakąś tam zwykłą. Jak widzicie, te japońskie znaczki jednak sugerują, że gra jest typowo azjatycka i jedno, co mi się w niej podoba, tak jak Azjaci oczywiście też to lubią, gra jest bardzo, bardzo dynamiczna. No dobra, kończymy tutaj wybieranie, poklikam, niech to się zrobi. Zaczniemy grę. Tu oczywiście wybieramy, popatrzcie, dokładnie tak jak w Brawsie. Wybierzemy sobie taką potyczkę Dominion, czyli dominacja. Będzie trzeba ze swoimi dwoma kolegami bądź koleżankami utrzymać się jak najdłużej w takiej strefie. Plansze jak na chwilę obecną, to co zacząłem grać, moim zdaniem są malutkie. To jest taki minus tej gry. Grafika super, natomiast plansze są malutkie. I teraz szybko tłumaczę. Akurat w tej rozgrywce chodzi o to, żebym z moją drużyną jak najdłużej zajmował pole na środku areny, oczywiście pokonując przeciwników. Tu mamy przeciwników. No i teraz zaczynamy. Ja przypomnę tylko, że jestem ten, który teraz skacze. Akurat wszystkie trzy postacie są takie same. Ok, każda postać oczywiście ma swoje supermoce, o których będę mówił w innym odcinku, gdy będę po prostu prezentował każdego zawodnika. Natomiast na chwilę obecną chcę pokazać, jak to wygląda. Jak widzicie, idzie nam na razie całkiem dobrze.
Świetne są efekty, gdy się kogoś zabije, bądź gdy ktoś zabije nas. No i jak mówiłem, rozgrywka jest zdecydowanie bardziej dynamiczna niż w Brausie, choćby dlatego, że można skakać. Skakanie tutaj bardzo ratuje. Później o tym dokładnie pokażę, o co chodzi. O, pięknie dostał. Jak widzicie, mamy pierwszy punkt, już drugi punkt. No, tamci chyba raczej z nami nie mają szans. I super atak. Oj, nie udało się, ktoś nas tutaj zaczepił. Oczywiście każdy bohater ma inne ataki. Są tak naprawdę trzy rodzaje ataków. Podstawowy, taki troszeczkę lepszy i ten, który się nazbiera. Ale to dopiero za chwilę pokażę. Spróbuję ich pokonać, ale w trzech... Okej, 2 kile. Świetnie. No i przede wszystkim można tutaj zrzucać przeciwnika. Jeżeli go zrzucimy z areny, to też on przegrywa. O, tak jak tam poleciał. Niektóre są świetne kombosy, które wyrzucają bardzo daleko przeciwnika, a niektóre robią co innego. Okej, wygraliśmy mecz. 3-minutowa rozgrywka, tak gra też jest opisana. No i kolega został tutaj VIP. Tak jak w Brausie, na pewno mi brakuje tutaj statystyk. Powinny być statystyki, kto kogo zabił, albo ilu się zabił. Ja to lubię z Lola, tak? Sobie po takiej bitwie prześledzić, ilu ja zabiłem, ile razy zginąłem. Tego nie ma. Ja to na pewno napiszę im w komentarzach, więc może to poprawią, bo w Brausie strasznie mi brakuje takich statystyk. Pokazanie, że ktoś był VIP, a dlaczego? No to już jest inny temat. Okej, tak wygląda gierka. Ja wam tylko chciałem tutaj pokazać, jak ona funkcjonuje. W dzisiejszym odcinku jeszcze pokażę wam innego bohatera. Weźmiemy na przykład tego. Tu oczywiście mamy jego statystyki. Mogę go sobie ulepszyć, albo mogę na przykład sobie go wypróbować i zobaczyć, jak się nim gra. Dokładnie tak samo jak w Brausie. Ok, czyli mamy podstawowy atak. Ten akurat strzela z daleka. Tutaj mamy taki atak troszeczkę ulepszony. Jak widzicie, postać spadła. Gdy strzelamy w każdą postać, to rośnie nam ten taki maksymalny atak. I akurat ta postać ma coś takiego, że stworzy sobie takiego drona i ten dron po prostu dodatkowo strzela, dodatkowo zadaje obrażenia. Na chwilę obecną mam ustawiony autoatak, ale oczywiście autoatak można wyłączyć i wtedy strzelać trzeba po prostu. I wtedy, aby dobrze strzelać, trzeba po prostu celować. Fajna, fajna, fajna sytuacja, gra bardzo dynamiczna. I popatrzcie, co jest jeszcze dobrego. Jeżeli byśmy spadli, to jest po nas. Przegrywamy i znowu się respimy gdzieś tam w jakimś punkcie, ok? Można oczywiście spaść i się chwycić. <laughs> No świetne, tak jak mówiłem, to tylko w tych szybkich takich zręcznościowych gierkach jest to i to mi się akurat w tej grze podoba. Dobrze, dzisiaj nie będę wszystkiego omawiał, tylko chciałem wam pokazać, na czym polega gierka.
Gierka jest wspaniała, na chwilę obecną się bardzo dynamicznie będzie rozwijała. No i mam nadzieję, że Wam się też spodoba, bo jak na chwilę obecną, to co chwilkę pograłem, dopiero gram ją drugi dzień i jestem bardzo z niej zadowolony. Jeszcze tak naprawdę wszystkiego nie znam, ale myślę, że do końca tygodnia bardzo dobrze ją poznam, a wtedy pokażę Wam szczegóły i też powiem Wam, jak dokładnie grać innymi graczami. Okay? O, zdobyliśmy właśnie nowego gracza. To jeszcze, już się chciałem rozłączyć, ale może jeszcze zobaczymy, co ona potrafi. Alice tutaj ma takie umiejętności. Dobra. No to możemy sobie ją sprawdzić, ok? Wy też byście sprawdzali. Mamy ją tutaj otworzoną. I jeszcze mamy tutaj opcję oprócz try, oczywiście możemy zmieniać skiny. Skiny są różnego rodzaju, dostępne i tak dalej. Natomiast tutaj mamy tak jakby pokazane opcje, co ona tak naprawdę może potrafić. Więc my sobie tutaj jeszcze raz ją sprawdzimy. Jestem ciekaw. Ojejku, ale ona ma wielkiego młota. Dobra, to jest zwykły atak, czyli od razu wyrzuca, bardzo fajna rzecz.
My inventions never fail.
O, tu ma minę. Bardzo dobrą opcją jest to, że ona potrafi od razu rzucić przeciwnika i akurat w tej rundzie z tą areną, no świetna sytuacja, bo będziemy ich wyrzucali. Rzuca miny, które wybuchają, jeżeli ktoś tam wejdzie, to już widzę. Tylko jeszcze uzbieram energii, żeby mieć ten super power. Ok, mamy powera, tylko powera jeszcze sprawdzimy, nie wiem, co on robi. Aha, i ją przybliżę i uderzę. Dobra, tylko tyle. No fajnie, taka postać. Ja już to wyłączam. I tak jak mówiłem, warto gierkę zainstalować, bo na pewno się będzie rozwijać. A dla samej grafiki warto przejść tutaj na przykład z browsera w tą grę. Dajcie mi komentarza, wpiszcie mi w komentarzach, co wy uważacie na temat tej gierki. Ona jest nowiutka, jeszcze jest dużo niedociągnięć, oczywiście, to się będzie wszystko rozwijało, ale jestem ciekaw waszego zdania, bo wiem, że prawie wszyscy gracie w Brawlsa. Ja też oczywiście grałem, ale tutaj myślę, że czas się rozwijać. No i bardzo spodobała mi się osobiście ta grafika. No to na dzisiaj to będzie wszystko. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, do następnego Kółka Gracza. Cześć! Jeżeli podobał Ci się ten filmik, to kliknij subskrypcję, to oczywiście pomaga mi się rozwijać. Nie zapomnij o komentarzu i dzięki temu ja będę tworzył jeszcze lepsze filmiki specjalnie dla Ciebie. Cześć!